Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj temat telefoniczny, który obiecałem, że się pojawi jakiś rok temu, może więcej, ale ja jestem prawdziwym facetem, a jak prawdziwy facet mówi, że zrobi, to zrobi i nie trzeba się przypominać co pół roku. Także materiał dzisiaj. I tak zaczynając, o czym marzą dzisiaj ludzie, jeżeli chodzi o telefony? No jest grupa dzieciaków, młodzieży, także dorosłych, dla których najważniejsze jest to, żeby mieć telefon, który trzyma się w specjalistyczny sposób. W taki sposób, żeby było dokładnie dookoła widać logo owocu. Są też do tych telefonów specjalistyczne obudowy, plecki tak zwane, które mają prawie kompletne plecki z wyciętym kółkiem na ten owoc, żeby go było widać nawet w opakowaniu. To jest jedna grupa. Oczywiście tutaj proszę Was, bo żartuję oczywiście, nie obrażajcie się. Tutaj mówię do telefonicznych odpowiedników komodorców, których strasznie rusza, jak się coś powie na temat ich komputera, także iPhone'owcy, nie obrażajcie się. Jest też kolejna grupa, która potrzebuje mieć telefon, który zrobi świetne zdjęcia, który będzie szybko działał, czyli był responsywny, takie trudne słowo, na którym będzie można pograć i tyle. No i jest też trzecia grupa ludzi, bardzo niewielka, do której ja się zaliczam, która się usrała, że muszą mieć telefon z rysikiem, więc ja od dawna mam serię Galaxy Note i bez tego rysika już nie potrafię w pracy żyć. Tutaj nie będę robił Wam wykładu, do czego się rysik przydaje. Tak mam, takim jestem modelem i będę miał zawsze Note'y. A jak to wyglądało z kolei w archaicznych, dawnych, dawnych czasach, na początku lat 2000, kiedy ten rozwój telefonii komórkowej był taki bardzo dynamiczny? Ano wyglądało tak, że nie dzieciaki, bo dzieciaki wtedy raczej telefonów nie miały. Młodzież i też nie dorośli, właściwie tylko młodzież chyba właściwie w tamtych czasach marzyła o tym, żeby mieć Nokię. Nokię 3210, 3310, bo te telefony totalnie zawojowały rynek i wcale się temu nie dziwię, bo nie dość, że Nokia wtedy rządziła ilością modeli, które wypuszczała na rynek, to telefony miała na tamten czas naprawdę świetne w porównaniu do konkurencji. Telefony były bardzo szybkie w działaniu, bo naprawdę genialne menu Nokii, które nie to, że było bardzo estetyczne, bazujące na obrazkach, to było rewelacyjnie szybkie. To, co musiałem przewijać w Ericssonie R320S, to mimo, że telefon jest cudowny, to był koszmar powolności. No Nokia działała błyskawicznie. Menu było, tak jak mówiłem, świetne, obrazkowe. Była możliwość wgrywania logo do tych telefonów. To było totalnym hitem i różne firemki, mniejsze, większe, na tym biły ogromną kapuchę poprzez Ściąganie od nas kasy z SMS-ów premium, żebyśmy takie tapetki mogli mieć. Były świetne gierki w tych telefonach, no, kultowy chyba dla wszystkich Snake i masa też innych. Telefon, no, bateria, no <laughs> teraz ja ładuję telefon co 6-8 godzin przy moim użytkowaniu, wówczas tamte Nokie trzymały tydzień czasu, inne modele potrafiły 2 tygodnie trzymać. No, telefony były naprawdę totalnym, totalnym marzeniem. I to była taka jedna grupa tych dzieciaków. Drugiej grupy nie było, bo reszta telefonów się nie liczyła, ale byli inni użytkownicy, tacy jak ja, którzy usrali się, że nie będą mieli Nokii i udowodnią, że inne telefony też są fajne. No i ci użytkownicy mieli na przykład, tak jak ja, Ericssony. No, na tamten czas te telefony mocno odstawały od Nokii, nie były tak responsywne, jak już wspomniałem. Albo nie miały gierek, albo miały fatalne gierki. No, wgrywanie logo było raczej tam w większości przypadków niemożliwe, ale tak już teraz poważnie mówiąc, bardzo często te telefony nadrabiały swoimi funkcjami. I na przykład osoby prowadzące firmę, jacyś biznesmeni, wiadomo, oni się skupiali też na modelach Nokii, takich jak 6210, 6310. Właściciele większych firm to już na tych modelach powiedzmy 7110, na serii 8, tej takiej ekskluzywnej malutkiej, albo na komunikatorach, ale była też grupa ludzi, która też się usrała na Ericssony, tak jak ja, i używała ich modeli biznesowych, które były naprawdę bardzo dobre. I moim takim totalnym marzeniem, jeżeli chodzi o telefony na samiutkim początku roku lat 2000, a konkretnie 2001 i troszkę później, bo wtedy się pojawił ten model, to był Ericsson T39m. Bardzo malutki telefon, bo wtedy był wyścig o to, żeby telefon był jak najmniejszy, a nie jak największy, jak to jest obecnie. Telefon wyposażony w ogromną ilość funkcji z możliwością współpracy bezprzewodowej z takimi urządzonkami jak moja Cassiopeia A20, z czego korzystałem. I dla mnie był to telefon marzeń. Udało mi się to marzenie spełnić i w końcu już nie odstawałem od znajomych, od kolegów, łażąc jakimś właśnie Ericssonem bezfunkcyjnym, brzydkim, dużym, gdzie bateria trzymała połowę krócej niż w Nokii, bez gierek i w ogóle. Ale tak jak mówię, byłem usrany, więc miałem Ericssony. Później troszkę przygód było z Alcatelami i tak dalej, ale w końcu dorwałem w łapy w tym samym czasie Cassiopeia A20 i Ericssona T39m. I dzisiaj chciałbym Wam właśnie pokazać te dwa telefoniki, czyli Nokia 3310, która rządziła, i chciałbym Wam pokazać te moje marzenie. Także tyle pierdzielenia początkowego, jakby to Konrad powiedział, i zabieramy się do roboty.
Zacznijmy od tego, że pokażę Wam, jaki był ten postęp technologiczny na przełomie lat 90. i 2000, jeżeli chodzi o komórki. Popatrzcie, to jest Ericsson S868, który pojawił się w 98 roku. Generalnie komórka no, dosyć duża, znaczy wiadomo, mniejsza niż te pierwsze Centertele, które były, ale i tak dosyć duża komóra ze strasznie grubą baterią, co też powodowało, że ten telefon tak no, grubaśnie wyglądał. Ogromna antenka stercząca, to było zawsze u wszystkich Ericssonów. Pamiętam jeszcze modele, to był chyba P688, tą antenkę w ogóle się łapało, wyciągało, robiła się jeszcze dłuższa. Wyświetlacz duży jak na Ericssony, bo te wcześniejsze modele przed tym, czyli ta seria PH, one miały w ogóle połowę tego, tam się mieściła jedna linijka tekstu. Tutaj są trzy linijki tekstu, ale do wykorzystania dla użytkownika na przykład w SMS-ach są dwie, bo na jedną tam zegar przypada. No i to jest komórka 98 rok. I teraz Wam przy okazji pokażę, jaka była różnica jakościowa między tym samym segmentem u Ericssona i u Nokii. To jest teraz Nokia 5110, jeden z bardziej popularnych modeli. Ja tutaj mam go troszkę powycieranego już, bo przez lata używała tego moja mama. No, komórka gabarytowo podobna, powiedzmy, może ciutkę mniejsza, zgrabniejsza antenka, ale jeżeli chodzi o wyświetlacz, ilość linii naraz na ekranie, szybkość działania tego telefonu w tym menu, długość trzymania baterii, bo te Nokie potrafiły 2 tygodnie trzymać, taki Ericsson trzymał 2-3 dni, no to była kolosalna różnica. No przede wszystkim wyświetlacz robił robotę, bo przeczytać SMS-a 3 razy przewijając, a przewijając, nie wiem, 6 razy, no to była różnica. Także to jest też z 98 roku Nokia 5110. Też z tego samego roku jest jeden z moich ulubionych telefoników, czyli Nokia 6150. W Nokii było generalnie tak, że 61, inaczej, końcówka 10 oznaczała jednosystemowy na 900 MHz, a 50 było już dwusystemowe, 90 i 1800. Tutaj troszeczkę inaczej rozwiązane guziczki, bogatsze funkcje, jeżeli chodzi o takie te biznesowe funkcje. No i dodatkowo jeszcze tutaj IRDA, jak widzicie na górze, czy do komunikacji z drugą Nokią. No i to jest rok 98. Także no, jakość Nokii i Ericssonów to jest, no nie ma co gadać nawet. W 99 roku pojawił się Ericsson A1018S. Antenka jest straszna, <laughs> jest ogromna po prostu. Wyświetlacz praktycznie niezmieniony w porównaniu z poprzednim modelem. No, doszło tutaj wymienne te paneliki, gdzie mogliśmy sobie wybrać jakiś tam kolor i spersonalizować telefon. Natomiast dalej wolne menu, dalej mało na ekranie, dalej słaba bateria. Wygląd dyskusyjny w porównaniu do Nokii. Później mamy już rok 2000. No i popatrzcie, tutaj się pojawia już Nokia 3310. Już telefonik naprawdę mały i mały.
To jest ta wielkość, która chyba mi najbardziej odpowiada. Jest idealny wręcz na tamten czas oczywiście, biorąc pod uwagę, że telefon nie jest jednym wielkim wyświetlaczem. Jak mamy guziczki, wyświetlacz, to naprawdę świetnie leżało w dłoni, świetnie się na tym pisało, robiło. Antenka już była tutaj w środku, wewnątrz, nic nie wystawało. No, ten telefon no, genialny, no, nie ma się co dziwić, że sprzedało się go grube, grube miliony i zdobył taką popularność. Także to jest rok 2000. W 2000 też pojawiła się konkurencja, która dopiero tak rosła, że tak powiem, w postaci Alcatela. Alcatel też wcześniej miał telefony, ale to były jakieś tragedie. W 2000 roku pojawiła się seria Alcatel One Touch i było to Easy, One Touch Club, tak jak ten, One Touch View. No i były naprawdę malutkie telefoniki, ale też bardzo, bardzo proste, jeżeli chodzi o funkcje, no więc no były raczej do odbierania, dzwonienia i pisania SMS-ów, do niczego więcej, bo jakieś tam gry albo rzeczy związane z takimi no, biznesowymi sprawami jak kalendarze, terminarze, to były bardzo słabo rozwiązane. I to mamy rok 2000, te dwa telefoniki. No i 2001 rok, popatrzcie, to jest ten mój najkochańszy telefonik, jaki miałem, czyli Ericsson T39m, jak tu widzicie na dole. No coś wspaniałego. Troszkę za mały. Z jednej strony był to całkiem fajny szpan, mając taki malutki telefon, bo wtedy im mniejszy, tym lepszy <laughs> było, ale tu już się troszeczkę ciężej pisało. Miał świetny wyświetlacz, dużo linii się wyświetlało, także SMS-y już nie były jakimś utrapieniem, świetnie funkcje biznesowe, no i przede wszystkim, nie, to powiem później, jak go będziemy omawiać. Dobra, także tak to wygląda. 98, 99, 2000 rok, 2001. Dobra, teraz tak, musimy założyć niestety, niestety, niestety kartę SIM. Zabrałem ją od Piotra, żeby te telefoniki Wam pokazać, z tego względu, że, no włącz się, że niestety nie da się chodzić po menu bez włożonej karty SIM. Kurde, nie chce mi się coś włączyć, a ładowany był. Coś źle wciskam. No nic, po cięciu już zobaczycie sprawny, bo pojawia się komunikat, że jest insert SIM card. Może na tym się uda pokazać. O, na tym się uda. Tak, włóż kartę SIM. Także no nie jesteśmy w stanie w ogóle chodzić po menu, pokazać bez karty. Także ja to zaraz najpierw zobaczymy sobie Nokię, później tego Ericssonka. Dobra, cięcie, ja wkładam kartę SIM. No to na pierwszy ogień Nokia 3310. Tutaj musimy Piotrusia PIN wpisać. No i popatrzcie, pierwsze, co robiło wrażenie na tym telefonie, w tym telefonie, jak się go miało w porównaniu z Ericssonami, z Siemensami, z Samsungami z tamtego okresu, to, jeszcze karta SIM nie gotowa, to, że menu było obrazkowe. Wierzcie mi, że jak człowiek wcześniej widział telefon, w którym były dwie linijki tekstu, okropna jakaś czcionka wielka, a dostaje telefon, już 3210 to miało, dostaje telefon, w którym po prostu mamy obrazeczki, no to było coś pięknego, to było naprawdę, naprawdę świetnie, tym bardziej, że wyświetlacz jak na tamten czas miał całkiem fajną rozdzielczość, tutaj jest 84 na 48 pikseli, wierzcie mi, że to jest wypasik.
Dodatkowo, podobnie jak ten Ericsson A1018S, ta Nokia miała wymienne obudowy, tylko to już był szał, to już nie były takie nakładki dawane z przodu, ale tu można było wymieniać sobie plecki, te przody. Wiadomo, począwszy od kolorów, po jakieś wymyślne grafiki, rysunki z przodu, z tyłu, na to też był ogromny szał. A jeszcze z takich bajerów, które wówczas miały miejsce, to we wstępie mówiłem, to były wszelkiego rodzaju logo, które można było tutaj umieścić, tam gdzie teraz jest Orange napisane, no to tutaj było jakieś logo. Wysłaliśmy SMS-a premium, no i pobierało się logo, mieliśmy jakiegoś, nie wiem, misia, serduszko, jakąś czachę czy coś takiego. Tutaj nie mam tego niestety, a wydawało się mi się, że Piotruś ma takiego śpiącego króliczka. Dobra, nieważne. To, co było inaczej, teraz powiem Wam, jakie były bajery w tym telefonie, co robiło naprawdę wielkie wrażenie. Na mnie przynajmniej największe wrażenie robiło pisanie SMS-ów. We wszystkich telefonach, które miałem w tamtym czasie, no trzeba było, jak napisać Tomek, no to wcisnąć ósemkę, 3 razy szóstkę, potem raz szóstkę, 2 razy trójeczkę, a tutaj był słownik T9. To był niesamowity bajer. To był patencik Nokii. Inne firmy też miały swoje słowniki, ale one się już inaczej nazywały i naprawdę działały gorzej. A słownik T9 to było mistrzostwo. Popatrzcie, piszemy teraz. Każdy klawisz naciskamy po jednym razie, a telefon z bazy wpisanych słów proponuje nam, które słowo umieścić. Czy napiszemy cześć. Popatrzcie, wszystko po jednym razie. Jestem, no kurde, źle patrzę i nie to wciskam. I, E, S, T, M, bardzo zadowolony. I proszę, zadowolony. Ale jak nam się któreś słowo nie zgadza, to powinno proponować. Nie wiem, nie pamiętam już, jak to było dokładnie. Nieważne, nie będę sztucznie przedłużał filmiku, ale generalnie bardzo to ułatwiało pisanie. Jak widzicie, mieszczą się trzy linijki tekstu po 14 znaków, także cały SMS, który miał 160, można było naprawdę sprawnie odczytać w porównaniu z takim S868, w którym trzeba było się naprawdę naklikać w bok, żeby całość przelecieć. Tu Wam niestety nie pokażę, bo już baterie są totalnie padnięte, ale kupię z czasem sobie na AliExpressie. Ten telefon był poza tym zarypiście szybki. Te menu, które były w tych Ericssonach, to działało na zasadzie, wciskało się menu i za pół sekundy czy też sekundę coś było. Wciskaliśmy w dół, za pół sekundy przewijało, a tutaj mamy no, błyskawicę. Kolejna rzecz, która była świetnie pomyślana, były skróty klawiszowe. Popatrzcie, jak wchodziliśmy w menu wiadomości, tutaj mieliśmy dwójeczkę w prawym górnym rogu, czyli wiadomości były pod dwójką, a nowa wiadomość była pod jedynką, więc wystarczyło wcisnąć menu 2, 1 No 4 wcisłem, kurde, jeszcze raz. Jeszcze raz. Menu 2, 1 i od razu byliśmy w pisaniu wiadomości. To strasznie ułatwiało. Mieliśmy na przykład zapamiętane, że jakaś gra jest pod menu 5, 4, gra się pojawiała. No super sprawa. No i teraz same gry Wam jeszcze pokażę, bo wśród dzieciaków takie coś rządziło totalnie. No, telefon telefonem, SMS SMS-ami, ale gry to było coś niesamowitego. Tutaj akurat mamy Snake'a dwójkę, bo w 3210 był Snake 1. Popatrzcie, patrzcie na tą grafę, na tą animację. No kurde, to jest mistrzostwo świata. No i kultowa gra. Tu się grało tymi klawiszami. Kultowa gierka, w którą naprawdę siedziało się na klatkach schodowych, gdzieś tam na jakichś ławkach i wszyscy ciupali, chwalili się wynikami. No nie ma osoby chyba, która Snake'a nie gra. Tych gier było oczywiście więcej. Tutaj jest Space Impact, bardzo taka fajna strzelanka, którą Piotruś już tutaj ogarnął całą, bo przez dłuższy czas używał tego telefonu. Popatrzcie, latamy, góra, dół, strzelamy, tylko nie wiem, które guziki. No coś pięknego. Batumi, Pers, czyli odsłanianie takich samych obrazków. No, także gierki były naprawdę czymś fantastycznym na tamten czas. Dźwięki. Kultową muzyczkę to chyba też każdy zna z Nokii. Sobie zaraz ją znajdę. Nokia Tune. Zobaczymy, gdzie ona jest. O, jest. Popatrzcie, znaczy posłuchajcie tego. <laughs> To jest tak jak dzisiaj z iPhone'em. iPhone też ma swoją jakąś tam muzyczkę. No i Nokia też miała. To było coś świetnego, nie? Teraz jakiegoś Mozarta wybrałem. Zobaczymy, co to jest. Uwaga. Jeszcze nie było z tych dzwonków polifonicznych. Wszystko takim speakerkiem napierdzielało. No. Tak jeszcze szybko te menu przelecimy. No wiadomo, spis telefonów, tu mieliśmy dodawanie nowych kontaktów, wyszukiwanie. Szukaj. No tutaj ma Piotruś babcię wkodowaną, dziadka, Renię, mnie i tak dalej, i tak dalej. Wiadomości, czy pisanie SMS-ów, czat, no to było na zasadzie SMS-ów, no tylko na stałe wpisywaliśmy jakiś numer i wszelkie wiadomości, które leciały, to już bez podawania adresata po prostu leciały do tego wcześniej zdefiniowanego. No ale na tym można było nieźle popłynąć, jak jeszcze SMS-y powiedzmy były ograniczone w danym abonamencie, bo płaciło się dodatkowo. Spis połączeń, wiadomo, dźwięki byliśmy, ustawienia, no czyli wszystko, co jest związane z telefonem, z głośnością, z przywracaniem ustawień fabrycznych i tak dalej. No to nie był telefon dla biznesu, tutaj jakichś zaawansowanych funkcji nie znajdziemy. No jest jeszcze kalkulator, mogliśmy sobie tam coś pododawać, dodaj, wynik. No słabo to rozwiązane było, bo w późniejszych telefonach już były te znaki do wyboru tutaj z boku, ale też przydawało się. Prosty taki przypominacz, coś a la terminarz, ale w takiej bardzo prostej wersji w porównaniu do tego, co na przykład było w Nokii 6150, bo tutaj to było naprawdę już bardziej zaawansowane, z takim fajnym kalendarzem widocznym.
No i tyle, no i tyle. Nokia zasłużenie sprzedała się w takiej ilości egzemplarzy. Ja na tamten czas oczywiście byłem przeciwnikiem Nokii, wolałem Ericssony mimo wszystko, ale po latach trzeba stwierdzić, tak samo jak to, że Commodore jest świetnym komputerem, tak samo Nokie były naprawdę, naprawdę spoko. Dobra, wyciągam kartę SIM, odpalamy T39M. No i teraz mamy to cudeńko biznesowe z aktywną klapką, maluśki telefonik, czyli Ericsson T39M, moje spełnione marzenie z początku lat 2000, które spełniłem razem w komplecie z tą Cassiopeą A20, ale zajmiemy się telefonikiem. Dobra, tutaj musiałem mały myk zrobić, bo niestety ten zaczep na baterię jest już mocno zużyty i musiałem <laughs> baterię troszeczkę załapać, bo odskakiwała i traciło zasilanie, więc odpalamy naszego Ericssonika. Kod PIN. Patrz, jak telefony się szybko włączały, nie? Animacja wleciała. Patrzcie na to, no to też robiło wrażenie, możecie mi wierzyć. I to była druga linia telefonów Ericssona po serii R320 i R520, która miała menu zrobione na zasadzie takich zakładek. Świetny patent, jak widzicie, przy czym te zakładki w tych modelach R działały bardzo, bardzo wolno. No, były podobne jak tutaj, bo ta seria R jest podobna generalnie do tego, jeżeli chodzi o funkcjonalność, tylko była taka naprawdę duża. To były takie solidne, duże telefony, bardzo cieniutkie, ale duże. A tutaj mamy to samo, tylko że w takiej malutkiej formie. No i dobra, po kolei. Jak widzicie, wyświetlacz jest zdecydowanie lepszy niż w tych poprzednich modelach, gdzie mieściły się coś tam się wysyła. Co to się wysyła? Gdzie mieściły się dwie linijki. Tutaj już powiedzmy możemy konkurować z tą Nokią 3310. Rozdzielczość była 101 na 54, czyli wyższa niż 3310, mimo troszkę mniejszego ekraniku, czyli taka dokładność powiedzmy była większa. No i menu. Mamy spisik telefonów, jak widzicie jest też jedyneczka. We wiadomościach jest dwójka, czyli też mamy tutaj te skróty klawiszowe. Nie wiem, jak to dokładnie działało. Czekaj, tak? 2, 2? Tak, 2, 2. A znowu coś chcę wysyłać. Wysłanie nieudane. W każdym razie skróty klawiszowe tak samo jak w Nokii. Natomiast wchodzimy do menu, już wiadomo, klawiszem Yes. No i mamy standardowe funkcje w każdym menu, czyli w spisie telefonów mamy dodawanie, edytowanie, jakieś opcje, status pamięci, no bo kiedyś kontakty zapisywały się na kartę SIM i tam wchodziło chyba 10 z tego co pamiętam, a takie bardziej zaawansowane telefony jak ten oferowały własną pamięć na kontakty i patrzcie, aż 510 kontaktów można było zapisać. Co tu się próbuje wysłać cały czas, kurde. W porównaniu do tam jakiejś małej ilości na tej karcie SIM, prawda?
Mamy wiadomości. Tutaj też był jakiś taki ala T9, z tego co się nie mylę, popatrz, już nie pamiętam, kurczę. Czyli zrobimy SMS-y, opcję SMS-ów. Dobrze mi się pamięta, czy się źle pamięta? No może źle zapamiętałem, ale w którymś Ericssonie już też był jakiś słownik, on się nazywał chyba... Nie pamiętam, nie chcę wprowadzić w błąd, nieważne. Tutaj niestety napisać SMS-a, jeżeli chcieliśmy, to zakładając, że nie ma tego słownika, no to musieliśmy się troszeczkę naklikać. S, tylko jestem w opcjach, nie chcę opcji, tylko wejdziemy sobie we wiadomości jeszcze raz. Dawno nie używałem, wybaczcie, jeszcze trochę motam, ale dawno go w łapie nie miałem. Wyślij wiadomość. No i tutaj, żeby napisać cześć, no to już niestety widzicie, jednokrotne naciśnięcia guzika nie działają, więc trzeba było sporo się naklikać, wkurzać, że się błędy popełnia, także no T9 z Nokii rządziła. Dobra, wyjdziemy stąd. Ale co było najfajniejsze w tym telefonie, co sprawiło, że on mi się tak zarypiście podobał i marzyłem o nim. Ano mianowicie to, że były tutaj dodatki w postaci notatek głosowych. Genialna sprawa. Ten telefon miałem, jak pracowałem jeszcze w sklepie komputerowym i na przykład, nie wiem, musiałem coś zrobić, szybko zapamiętać, coś dla klienta, coś dla szefa, notatka głosowa, nagraj, mówiłem, potem się dawało listę notatek, odsłuchiwało się i sprawa była jasna. Był bardzo rozbudowany kalendarz, który potrafił wyświetlić na ekranie cały miesiąc, jak widzicie. W tych Nokiach podstawowych tego nie było, dopiero w serii 5 i 6. Pod każdym dniem można było sobie, popatrzcie, puścić taką agendę, wpisać sobie te wszystkie spotkania, które chcemy. One się wyświetlały, no to było naprawdę niesamowite. I mimo małego ekranu ta rozdzielczość jednak robiła robotę i było spoko. Widok tygodnia, widok dnia, widok miesiąca. Także to było naprawdę, naprawdę super w tym telefonie. Był port podczerwieni i to właśnie port jest, nie, tutaj jest port podczerwieni. Moja Cassiopeia ma go tutaj z tyłu. No i jak się odpaliło Cassiopeę, tutaj się odpaliło internet i udostępnianie internetu, to można było Cassiopeę otworzyć i po prostu internecić, korzystając z GPRS-u, bo ten telefon miał już GPRS, który był właśnie w telefonie. Synchronizacja, no i Bluetooth. Tutaj się pojawił już Bluetooth, czyli możliwość łączenia się z drugim telefonem, przesyłaniem plików, używanie zestawów słuchawkowych. Wierzcie mi, że w roku 2001 to było po prostu totalne wow, jak się pojawiłeś na dzielni z takim telefonem, którym odbierałeś połączenia otwierając klapkę, albo gadałeś ze słuchawką włożoną do ucha, no patrzyli ja oczywiście jak na dziwoląga na ciebie, ja taką słuchawkę miałem z Ericssona, ale to już było wtedy i rzadko który telefon miał, dopiero ta najwyższa półka, tak jak ten, coś takiego oferowała.
No i usługi WAP. Mogliśmy już korzystać ze stron WAP, czyli takiego początku internetu w telefonach. Było to dosyć popularne, było dosyć kosztowne, bo na początku nie było pod to pakietów, tylko trzeba było bulić, ale miałeś telefon, który mogłeś się połączyć z internetem, mogłeś połączyć się z innymi telefonami, mogłeś udostępniać internet na urządzenia. No i był mały i robił wrażenie, bo kurczę, musicie przyznać, ten telefonik na przykład w porównaniu, nie wiem, z tą Nokią 6150 jest malutki, jest cieniutki. W Ericssonie też było fajne to, że te baterie, które tutaj były, one pasowały do serii R. Seria R miała te baterie grubsze, takie wystające i można sobie było kupić baterię z tego telefonu i włożyć do tamtej. I ten telefon wtedy był naprawdę, naprawdę cieniutki. I też tak mi się teraz przypomniało, gwiazdka hash 06 hash działa w każdym telefonie, pokazuje e-mail. <laughs> Taki bajerek. Dobra, tyle myślę, co chciałem o tym telefoniku powiedzieć. Aha, i on był jeszcze trzysystemowy. On był 800, 900, 1800 i 1900. No a sam internet był przez GPRS-a, więc na tamten czas to było naprawdę, naprawdę szybciutko. No i tak reasumując, no, te podstawowe Ericssony, jak te dwa, niestety do Nokii to startu nie miały. Każda Nokia, czy to 3310, czy 5110, czy 61 biła te Ericssony, ale mimo wszystko ja ich używałem. W międzyczasie marzyło się albo o T28, który był tej wielkości, ale był pozbawiony Bluetootha, nie miał chyba też IRDY, a już totalnym marzeniem, które się spełniło, był ten T39M. Jeżeli ktoś z Was miał ten telefonik, ma jakieś wspomnienia z nim związane, chociaż wątpię, bo to był tak niszowy telefon i drogi, że hej, to napiszcie. A tą Nokię 3310 to chyba miała większość z Was. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Ha, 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 teraz gratka dla tych, co nie przewijają materiałów i nie wyłączają za wcześnie. Bonusik w postaci zawartości tego pudełeczka Ericssona oraz tego etui. Ale o co chodzi? Nokia miała swój genialny słownik T9, który, jak widzieliście, bardzo ułatwiał pisanie SMS-ów, natomiast Ericsson wypuścił fizyczną klawiaturkę do pisania SMS-ów, no głównie SMS-ów, ale wiadomo, w terminarz też można było coś tą klawiaturką zapisać. Tak to wygląda. Kupiłem to też na początku lat 2000. Niestety praktycznie tego nie używałem, dlatego zachowała się w idealnym, genialnym, przepięknym, sklepowym stanie. A nie używałem dlatego, że niestety nie da się jej podpiąć do T39M. Działa z innymi Erykami, nie z tym. Tak to się prezentuje. Popatrzcie. Piękna, cieniutka. Full wszystkie guziczki, skróty też na górze do internetu, do e-maila, do SMS-ów. No i na jakiej zasadzie to działało? Ano na takiej, że braliśmy sobie któregokolwiek Ericssona poza T39M i tą klawiaturkę wpinaliśmy tutaj w te złącze na dole. Pyk.
O, <laughs> tak się prezentował wtedy telefon. I nie dało się za bardzo tak pisać, trzymając za samą klawiaturkę. Trzeba było telefon troszkę podtrzymywać rękoma z tego względu, że no, był cięższy niż klawiaturka, więc za samą klawiaturę jakbyśmy trzymali, to on się odpina od razu. No ale generalnie można było napierdzielać. Jak się miało troszkę późniejsze Ericssony, trochę mniejsze, no to ten temat już nie był taki skomplikowany, bo telefon był lżejszy. <laughs> No wygląda to trochę komicznie, ale robiło robotę i no, teraz po latach jest to niesamowity bajer. Przy czym tu jeszcze była, kurde, no nie działa mi tutaj ta bateria, jest padnięta, a jeszcze chciałbym Wam nie pokazać, wytłumaczyć, na jakiej zasadzie to działało. Mieliśmy na ekranie wyświetloną wpisz nową wiadomość, prawda? I normalnie musieliśmy, żeby osiągnąć C, wciskać 3 razy C, więc wtedy nam się na ekranie pojawiało A, B, C, no i C zostawało, bo przestawaliśmy naciskać klawisz 2. A jak to działało tutaj? Naciskaliśmy C, które jest tutaj na dole, ale na ekranie nie pojawiało się też C, nie pojawiało się C, pojawiało się też A, B, C i C się zatrzymywało. Czyli w praktyce na takich wolnych telefonach jak ten chcieliśmy napisać Tomek, ty, o, my, ek, wciskaliśmy szybciutko Tomek, w ciągu 1,5 sekundy byliśmy to w stanie zrobić, ale na ekranie się robiło ty, myny, o, zostawało o, znowu M, potem E to jest co? D, E. Rozumiecie, o co chodzi. Wszystkie literki przelatywały, aż trafiły na tą właściwą i zostawały. Więc jak chcieliśmy napisać cześć, już idę do domu i zrobiliśmy to w ciągu 3 sekund, no to tutaj musieliśmy potem patrzeć na ekran, jak to tam się wszystko pisze i przetwarza. No <laughs> taki bajer, a ta klawiaturka w 2022 roku jest dla mnie naprawdę fajnym skarbem i pamiątką. Dobra, a co mamy tutaj? Tutaj mamy, jak widać po tym, do Siemensa też gadżecik. W telefonach nie było wbudowanych aparatów. No i Siemens wyskoczył z czymś takim. Popatrzcie. Ten Siemens akurat leży mi gdzieś na strychu. Kurde, nie znalazłem go na potrzeby odcinka niestety, ale było to też akcesorium, które wpinaliśmy właśnie od dołu w telefon. No i było aparatem. Popatrzcie na to. Obiektywik, lampa błyskowa, wizjer, w który patrzyliśmy tutaj, czyli no, na przykładzie tego Eryka wpinaliśmy to tutaj sobie do telefonu, podnosiliśmy do ryja, no i patrzyliśmy przez tą dziurkę i robiliśmy zdjęcia. Tutaj chyba jakiś guziczek do tego jest. Nie, chyba się naciskało coś na telefonie. Taki zewnętrzny aparacik. W pełni sprawny, działający też w świetnym, świetnym stanie. Także jak nie było wbudowanych aparatów, mogliśmy trzaskać czymś takim i telefon też wyglądał... Nie, tutaj telefon wyglądał profesjonalnie, no bo z tą klawiaturką wygląda trochę śmiesznie, ale z takim aparacikiem włożonym był naprawdę fajny bajerek. Dobra, to już tyle. Możecie wyłączać. Na razie.